Nazywam się Krzysztof Dobrzański, a wy oglądacie Honda Plaza T V. Jesteśmy na dziewiątym zlocie Stowarzyszenia Civic Klub Polska. Będzie ponad czterysta załóg. Witajcie w Ułężu! Pogoda naprawdę dopisała. Załóg jest praktycznie czterysta. O, i nasi tu są. Mówią, że te samochody się nie psują. No coś, coś się stało, czy nie?
Niedługo Nie, to jest tuning.
A, regulacja przed wyścigiem. Ja tak myślałem właśnie. Jesteśmy na stoisku Black Cartel. Mamy fajnie stuningowanego Civica. Piękna komora silnika. Nie dziwię się, że nie ma tu maski, bo jest się czym chwalić. Del Slowa. <laughs> To jest oczywiście Del Sol, tak? I mamy fajnie zmodyfikowaną Integrę.
Proszę bardzo. Dla kierowcy również?
Przede wszystkim dla kierowcy.
Będziemy mieli ciekawy pojedynek, bo Honda Civic Type R, który poprowadzi Sylwia.
W swojej klasie, w klasie kobiet zawsze stawała na podium na poprzednich zlotach, a mamy Peugeota R C Z R pojemności jeden sześć, zupełnie nowa konstrukcja swego czasu, która była zbudowana do tego, aby pokazać.
Jest to Type R fabryczny, trzysta dziesięć koni mocy i mamy równie ciekawy samochód. Jest to Peugeot R C Z R jeden sześć Turbo, dwieście siedemdziesiąt koni. Poprowadzi go Patryk z kanału Kameralnie T V. Trzymam kciuki za Typera oczywiście.
Poszedł i choinka startowa. Zobaczcie, że jaką charakterystykę zawieszenia ma ten Civic, jak on podskakuje nawet na takich małych nierównościach. Za chwilę puszczamy kolegów z Audi, z Civiciem, ale to poczekamy, aż czas reakcji zero trzydzieści osiem, zero dwa było na lewym. sto sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę miała Sylwia.
Jest nasza Iga, która wystąpiła w jednym z naszych odcinków. Iga, to rozumiem, że do jakiejś konkurencji jedziecie.
Oczywiście startuję w sprawnościówce. Być może w jednej czwartej, jak starczy czasu jeszcze.
Czy to pierwsza próba, czy już jesteście po wyścigu?
E, była pierwsza, teraz szykuję się właśnie do drugiej.
Jak poszło?
Em, Mam nadzieję, że dobrze.
Przywołuję operatora do porządku. Jesteśmy na zlocie Civic Clubu, a nie amerykańskich aut. Zresztą ten samochód ma pojemność tylko tysiąc pięćset, tyle to ma nasza Honda H R V. Mamy fajnego Civa. Cześć, opowiesz nam trochę o tym aucie? Witam. Jakie modyfikacje?
No, modyfikacji było sporo, bo no wiadomo, wychodziłem po prostu od seryjnego auta. Jestem w jego posiadaniu już dwa i pół roku. No i zaczęła się zabawa, prawda? Na początku swapy silników, bo na początku właśnie było jeden sześć, które miało sto pięć koni. Potem miałem jeden sześć, które miało seryjnie sto dwadzieścia pięć koni, potem jeden osiem. No i przyszedł czas po prostu na silnik doładowany. I tutaj jest właśnie jeden sześć, sto sześćdziesiąt koni na dwóch wałkach rozrządu, no i jest założona jeszcze turbosprężarka.
Widzę wybebeszony, więc i masa niska. Na czterysta metrów go szykujesz, czy raczej ten atak?
Znaczy się, to jest po prostu moje auto weekendowe. Od czasu do czasu właśnie typu taki zlot, jakaś właśnie jedna czwarta mili i po prostu, żeby jeździć, ciesz-, cieszyć się po prostu tym samochodem. Ale a właśnie, no dzisiaj startuję na jedną czwartą mili, właśnie wróciłem. No i jakoś właśnie tak korzystam z tego auta, no bo wiadomo, ma dawać przyjemność z jazdy i po prostu, żeby miało w sobie to coś, żeby po prostu podobało się mnie własnie przede wszystkim w sumie, no i ludziom do, do, dookoła, to już jest po prostu dodatkowy aspekt.
Nam również się podoba. Trzymamy kciuki za kolejne próby. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Mamy pięknego Civica, też takiego kiedyś miałem z dziewięćdziesiątego szóstego roku, tylko wyglądał trochę inaczej. Powiedz mi, co jest w tym aucie, jaka moc, jak długo jesteś jego posiadaczem i czy to są wszystko twoje modyfikacje?
Ogólnie to był Golas tak zwany, gołe K cztery. W tej chwili jest K dwadzieścia wsadzone, troszeczkę tam dłubnięte. No, przemalowane auto. Innych parę takich bajerów jest i w tej chwili wypluło tam dwieście, jakieś dwadzieścia pięć koni na koła.
Podejrzewam, że to auto będzie startowało na glebę roku. Nie wsadzimy nawet dłoni. Cześć, w jakich konkurencjach będzie brał udział twój samochód?
Oczywiście gleba, jak widać od razu. Komora za chwilę pokażę. Car audio, no i auto z lotu. Mam nadzieję, że tutaj już parę osób y, rozmawiało ze mną. Mam nadzieję, że oddadzą głosy, będzie fajnie. Coś się powalczy, parę, parę projektów jest ciekawych. Może się uda coś ugrać, zobaczymy.
Nie pytam bezpośrednio, czy bierzesz udział w jakichś dyscyplinach, bo szkoda byłoby takiego samochodu, ale powiedz mi, rozumiem, że tutaj trochę zostało wsadzonych już funduszy. Co na to rodzina?
Co na to rodzina? Moja rodzina tam o, leży, odpoczywa. Y, przygniotła ją pewnie te wartości pieniężne, nie ma siły wstać.
Albo jest nieświadoma.
<laughs> Zobaczymy.
Pokażesz nam silnik?
No pewnie, jasne.
Dobra, osiem miesięcy złożyłem w sumie, jeszcze nie złożyłem, bo jeszcze coś wychodzi, zawsze jakiś fuck up, teraz półoś na przykład, nie? Wcześniej przy strojeniu pękły trzy tłoki. Także jest pod górkę, osiem miesięcy pracy od poprzedniego setupu, wyciągnięte wszystko tutaj do zera. Pomysł mój, wykonanie w większości moje. Oczywiście musiał się znaleźć gość, który to stroił, musiał się znaleźć gość, który to pospawał, który ma pojęcie, musiał się znaleźć ogarnięty lakiernik, który to wymalował i przygotował. Ale tak jak mówię, wykonanie, pomysł i to wszystko, co tutaj widać, no to praktycznie moje, z niewielką pomocą, czasami wielką, odpowiednich gości. Tak, dokładnie. doktor Fox, Ralphie Garage, polecam naprawdę. Jacka Gaudyna, jako y, lakiernik, naprawdę zrobił mistrzostwo, nie? Zresztą podpowiedział mi kolor, bo trochę inna była opcja wtedy.
Wygląda super i pewnie tak samo jeździ. Ile mocy jest w tej chwili?
W tej chwili jest trudno powiedzieć, bo jeszcze nie było strojone. Między dwieście osiemdziesiąt a trzysta koni. Docelowo będzie trzysta, ale musi zrobić trochę kilometrów, żeby nie było znowu problemu z pękniętymi tłokami.
To prawie jak nowy Civic Type R, tylko pewnie lżejszy. Masę już tutaj jakoś badałeś?
No, szczerze nie badałem, nie jest na pewno taki lekki, no bo jednak car audio, ciężkie fotele i tak dalej, no robią swoją robotę. Myślę, że jakieś tam to na dwieście, może niecałe. Gdzieś tak w granicach. No chyba może być szybszy niż Typer, ale myślę, że na prostej, bo z takimi kątami, z takimi spasami, z naciągiem, no to nie, nie na zakręty.
Mamy Civica dziewiątej generacji po liftingu, fajnie zrobiony. Co w tym aucie ponad serię? serię?
Cały pakiet Rally Red, ale cały kompletny, łącznie z felgami.
Rozumiem, że to wersja Sport z silnikiem jeden osiem.
Widziałem u was właśnie w Honda Plaza ten niebieski i mówię, to muszę takiego mieć i do tego jeszcze ten pakiecik, bo będzie niespotykany, rzadko taki i rzadko jest ludzi takich odważnych, każdemu się podoba, nie?
Tak.
Połowa na połowę. Jedno, nie ma tak, że podoba się albo nie. Albo jednym się podoba, a drugim się, drudzy tego nienawidzą, nie? Gdzie czerwone lusterko pukali mi w głowę, nie?
O dziesiątej generacji będziesz myślał?
Tak, jak najbardziej, nie? Bo z tego, z tych zapowiedzi zajawek to piękne auto, nie?
No, twoje jest również piękne, dodatkowo ten lifting dał takiego sznytu bardziej sportowego w tym modelu, także strasznie nam się podoba, a kolor rewelacyjny.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
W zeszłym roku ten samochód zdobył tytuł na glebę zlotu. W tym roku chyba będzie podobnie, bo wydaje mi się, że jest jeszcze niższy. Zniknęło parę dekoracji, zniknęła siekiera. Jest fajnie. Nie wiem, czy to, co autor miał na myśli, to już zrobił, czy jeszcze za rok zobaczymy nowe modyfikacje tego samochodu. Jest sympatyczny. Właśnie trwa konkurs na wybór komory najładniejszej silnika zlotu. Konkurencja w tym roku jest naprawdę mocna. Każda z tych komór wygląda wspaniale. Zobaczcie sami.
Wiele zmian, ale to będziemy mogli podziwiać za chwilę.
Zmieniamy
Zmieniamy.
Jest nasz kierowca wyścigowy Krzysztof Oracz. Krzysztof, jak ocenisz tegoroczną próbę?
Próba bardzo szybka, wymagająca, ale, ale samochód daje radę. No, w porównaniu do, do poprzedniego Civica to tutaj w każdym calu jest ten samochód lepszy, to znaczy jest y, szybszy, dużo lepiej się prowadzi, nie jest taki podsterowny, ma szperę już w standardzie, co po prostu robi robotę. E, nie jest też nadsterowny, jest bardzo neutralny. Wcale nie chcę tak zarzucać tyłem, chociaż go prowokowałem, w przeciwieństwie właśnie do, do poprzedniego Civica Type R, gdzie on był bardzo nadsterowny, co mi się podoba, ale ten jest taki bardziej, bardziej przewidywalny, szczególnie dla kogoś takiego, powiedzmy, normalnego użytkownika. No.
Czy te, czy te trzysta dziesięć koni to wystarczająca ilość w twoim zdaniem teraz w tym Civicu?
Mocy nigdy za dużo. Więc no, samochód jest szybki, jest dużo szybszy niż poprzedni Civic. Ma dużo więcej newtonometrów, bo jest silnik turbo już teraz. Aczkolwiek jego charakterystyka jest taka, że wcale te turbo, powiedzmy, nie, nie jest na minus w stosunku do tego, co się przyzwyczailiśmy, tak? Czyli silnik nadal jest wysokoobrotowy, bardzo fajnie ciągnie górą, ale dzięki turbo jest dużo bardziej elastyczny, czyli w takim normalnym ruchu dużo bardziej żwawy. Nie trzeba go ciągnąć na wysokich obrotach, tylko już od niskich dużo lepiej przyspiesza.
Prosiliśmy cię, żebyś <laughs> szanował nasz samochód, więc pewnie nie ma pierwszego miejsca, ale dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
Dzięki.
To już koniec naszej relacji ze zlotu Civica w Łężu. Nie bez powodu mówi się, że najmilsi ludzie jeżdżą Hondą. Dziękuję, że byliście z nami. Pamiętajcie o subskrypcjach i oglądajcie kolejny odcinek naszego kanału Honda Plaza T V. Do zobaczenia.